Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w The Sims 3 po takiej troszeczkę świątecznej przerwie. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj z Poli dalej w jej nowym miejscu zamieszkania, no i jej praca troszeczkę ją wykańcza, słuchajcie, bo ona pracuje od 5 rano do 12 i strasznie się męczy dziewczyna i nie może się biedna wyspać, dlatego zaczynamy odcinek od godziny 17, kiedy ona wróciła po pracy i troszeczkę się wyspała. No, <laughs> także zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No a my dzisiaj będziemy z naszą Poli tutaj działać. No jest 17, słuchajcie, ona pracuje tak 5, 12, no właśnie. No i dostała awans, słuchajcie, dostała awans przed chwilą właśnie, jak wróciła z pracy, dostała awans, jest wojskową na 4. poziomie i zaprzyjaźniła się ze swoją koleżanką z pracy Jessicą. No i pytałam się was, co robimy, czy sąsiad jest godny uwagi. Piszecie, że tak, jest godny uwagi, żeby się brać za sąsiada, więc się za niego, słuchajcie, no weźmiemy się za niego, a co? Dobra, ona śpi właśnie, odsypia troszeczkę. Jutro całe szczęście jest dzień wypoczynku, więc mamy czas dla siebie. No ale myślę, że teraz możesz troszeczkę sobie wstać, wziąć prysznic i właśnie może korzystając z tego, że jutro jest wolne, byśmy pojechali sobie poszli raczej do jakiegoś klubu tanecznego, bo czemu nie? Zaadoptujemy też dzisiaj pieska. No do niej zdecydowanie pasowałby, wiecie, duży pies, ale no tutaj trochę nie mamy miejsca na to. No ale dobra, zaadoptujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że jakoś sobie poradzimy. Dobra, myj się szybko i w sumie nie musimy jeść. Energię trochę ten. A tutaj klub taneczny to ma jaki znacznik? W sumie jest dopiero 18 to już, a tutaj, bo musimy zrobić to. 12, 16 każdego dnia, dobrze. Ciekawe, czy będzie festiwal, co nie? Jest festiwal lata, teraz może jutro się wybierzemy na festiwal lata. Słuchajcie, gdzie my moglibyśmy pójść? To jest jakaś spelunka. Plazma, miejsce. Czekajcie, jakoś to jest 17, 4 rano, a czyli to już są pootwierane te kluby. Tutaj w naszym... Nie, czekajcie, my mieszkamy tu. Ugeńka? Jasnota. Może chodźmy tutaj blok obok. O, dobrze. Dobrze nam się wylosowało. Dobrze nam się wylosowało. Dobra, chodźmy do tej jasnoty. Ona w ogóle właśnie chce tutaj chodzić. Wcześniej też miała, żeby zjeść jedzenie barowe czy coś, więc spróbujmy, no. Spróbujmy pochodzić po tych barach. Zobaczymy. Ulala, ulala, patrzcie, jak tu pusto. <laughs> Nikogo nie ma. Wiesz co, a ty masz jakiś strój może? Taki bardziej, nie wiem. Może ten już jest lepszy. Możemy tańczyć, tak? Przybiegnij tu truchtem. Tu mamy zamknięte. A, oba są. Musimy poprosić jakby kogoś, żeby nas wpuścił. Może tutaj te bąbelki takie fajne.
Poproś o możliwość wejścia. Wpuścisz nas, panie, czy nie wpuścisz nas? <gasps>
Nooch.
O, proszę bardzo.
Kerploof.
Podobamy ci się? O, on wszedł. O, i tańczy. <laughs> Aha, okej. Dobra. Czyli on nas na pewno nie wpuści, więc musimy mu dać łapówkę. <laughs> To jest dobre w ogóle. O, i ten też się w nas zakochał. O, widzicie?
Ah, Flarchim.
Wpuści nas.
Batubu.
Devil do. Money Zob.
Mhm.
Tug.
Ah.
Czyli możesz wejść, no to chodź do środka. Ale patrzcie, spodobała nam się. Znaczy on się jej spodobał. I ona mu. <laughs> Zapłaciliśmy 100 za wejście. Drogo. Dobra, weźmy sobie drinka jakiegoś. Postaw kolejkę. Nie! Weź sobie jakiegoś tu drina. Jest ktoś, nawet tańczy. Jedna osoba, wow. <laughs> Tutaj przychodzą ludzie. A, dopiero schodzą się, no to dobra. No i ten też wchodzi, dobrze. Prześlizgnąć się. A, to też można się prześlizgnąć. Też można spróbować się prześlizgnąć. Tylko tam nikt już nie pilnuje, bo tamten tańczy. No dobra, zobaczmy, jakiego tego drina będziemy pić. No dobra impreza, dobra impreza. <laughs> A, bo my jesteśmy coś sławni? A no, mamy jedną gwiazdkę nawet. Znaczy nie słyszę, żeby jakaś muzyka leciała. Tu ktoś tańczy, ale... Poproszę o możliwość wejścia? Dobra, a...
Quibble. Ipsor. Wakahuni.
No nie chcę jej wpuścić, patrzcie. Jak tu się właśnie prześlizgnąć? Zakradnij się? O! <laughs> Udało się. Bo on sobie gdzieś poszedł. <laughs> Dobra, to weź dmuchaj bańki, czekolada. <laughs> Ha, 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 ha. Udało nam się prześlizgnąć. Idealnie. A on sobie tutaj tańczy, a my sobie weszliśmy. A i możemy sobie w jacuzzi posiedzieć też. Co ty chcesz? Chcesz komuś zaimponować. Dobra, tam daj spokój. Mamy bańki. Możemy sobie wejść. O.
Taki relaksik, słuchajcie. <laughs> Ale chyba będziemy wracać do domu, bo już jest 23, ona jest głodna i też chcę, żeby jutro wstała, żeby się wyspała, bo jutro jest dzień wypoczynku, więc pojedziemy sobie może do dziewczyn, wiecie, odwiedzić dziewczyny, zobaczymy, co tam u nich słychać. Bo się trochę dzieje, jak widzieliśmy w ostatnim odcinku, więc tak. Dobra, słuchajcie, w końcu się wyspała. I tak, pójdziemy dzisiaj na festiwal. Wiesz co, zjesz sobie resztki, a może zjedz sobie śniadanie, na przykład naleśnika sobie usmaż, sobie zjedz. Mhm. I wybierzemy się dzisiaj na festiwal lata właśnie z Suzy, z Elzą. Zaprosimy dziewczyny sobie, żeby z nami poszły, czemu nie? Ciekawe, co tam u nich słychać. Też by było, wypadałoby też je odwiedzić, wiecie, w domu. Dobrze, zaczął polepszać umiejętność mój sim, bardzo dobrze. Tak, no i będziemy musieli też dzisiaj się zainteresować naszym sąsiadem, bo mówicie, żeby szybciej tutaj się, żeby się Poli zainteresowała, żeby nie została tak potem na lodzie jak jej mama, która próbowała nawiązać związki i nie zawsze jej się one zbytnio udawały, więc tak.
On Jamaica, Hey, Anta Fell Chum Chow.
Dobra, smaż sobie, smaż. Zjesz. No jedz, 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 jedz. Ktoś do nas dzwoni? Ale zignorujemy telefon. Ale my nie mamy swojego tego teleskopu. <laughs> Bo nie mamy nawet tego balkonu. Ale są bloki, są mieszkania w tych blokach, gdzie jest balkon. Ciekawe właśnie, pamiętam, że kiedyś mieszkałam z simami swoimi, to było takie większe mieszkanie piętrowe. Więc fajnie by było właśnie z czasem, jak będziemy wynajmować coś większego, to właśnie, żeby był balkon, co nie? Dobra, jedziemy na ten festiwal lata. Ale nie możemy jakby zaprosić, żeby wybrać się z kimś. Umów się, o właśnie. Ze swoją matką, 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 matką. Ciekawe, czy będzie chciała z nami pójść, co? Oby, oby. Pewnie brzmi nieźle. No i świetnie, jedziemy. Jedziemy w takim razie. Ha, winda ją przycięła, ała. No nic, to nic. Mamy chyba znowu rachunki do zapłacenia, no. Dobrze. Ładna pogoda dzisiaj, patrzcie. No i jedziemy metrem oczywiście. No i jesteśmy! Tak, zrobimy sobie pocztówkę, no.
Tak, z Elzą. Tylko teraz Suzy mogłaby też się pojawić. No, fajny jest tutaj ten festiwal nawet. Mamy wrotki, o jest Elza. Tutaj mamy ten, możemy się opalać. Tu do grania w piłkę. Mamy też food trucka z hot dogiem, więc też zaraz sobie zjemy z tego. O, idzie Elza, więc przywitamy się z nią. A, ktoś robi zdjęcie, dobrze. Hej. <laughs> Hej. Hej, co tam? A czemu tu masz taką kieckę? Co to za jakiś ten?
Adama, Grobel Dubaje, Bihavu.
Ni. Foxy Namoso.
A jakie tu jedzenia możesz kupić? Hot dogi czy coś lepszego?
Gurk back.
A Elza sama sobie zrobiła fotę. A, zupa, zupa, zupa. Dobra, na razie nie będziemy jeść, bo nie jesteśmy głodni. Chodź, zrobisz sobie fotę z Elzą. Chodź, chodź. No i dobrze, fajnie. Kartka licznościowa jest zrobiona, to chodźcie, pobawcie się, tutaj przeprowadźcie sobie bitwę na balony z wodą. Niech spędzą sobie dziewczyny po prostu, wiecie, razem czas. A co? Teraz roleczki, proszę bardzo, albo wroteczki bardziej.
We've no.
<laughs> Niech sobie... O, tu pani lekarz jakaś, patrzcie. Aria. O! Ojej. <laughs> Tak mi przykro. Tak mi przykro. Dobra. Patrzę, że do toalety chcesz, więc pójdź do toalety sobie, o. Pójdź sobie do toalety. A, jest 16:30 jest. W sumie to właśnie, czekajcie, ja ciekawe, czy jest nasza Suzy w domu. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. W które to stronę, w które to stronę? Tu. Nie ma. Ciekawe, gdzie ona jest. Może się już wyprowadziła i <laughs> gdzieś już poszła. No my nie lubimy przyrodę, ja ją zaciągnęłam na ten. Do parku. To w sumie trochę tak słabo zrobiłam. Dobra, ale ona też chciała wyjść, ona chce też śpiewać karaoke. Ciekawe, w jakim tutaj barze mogłaby być karaoke, co? Co tutaj jest nas blisko? To jest nie, tutaj jest ten, tu salon urody. Przy Walusia, klub. Nie wiem, czy nas tam wpuszczą. O, tutaj są jakieś szczeniaczki, adopcja. A weź chodź, zobaczymy. Tak. Zobaczymy, czy ten. Co oni mają do adopcji. Ale jaki tutaj jest blok, jest, słuchajcie, patrzcie, basen pod blokiem, jakieś leżaczki, no nieźle. Nieźle, nieźle. Tu jakieś wejścia, zadzwoń dzwonkiem, a tu ktoś mieszka, idź na piętro. Kurde, blaszka, powiem wam. Nieźle. No nie wiem, gdzie te zwierzaki.
Neski ta.
Filanu. Tabanor Gag. Segnabi Joel.
Może nie ma ich w domu akurat.
<laughs> Bruni.
Dobra, ale my jesteśmy, słuchajcie, złapała nas choroba, więc lepiej byłoby, dobrze by było do szpitala sobie skoczyć, wziąć zas ten. Co? Okej. A nie ma, żeby wziąć szczepionkę? A tego nie widziałam tej opcji wcześniej. No dobra, w takim razie wracamy, słuchajcie, do domu i zapukamy do sąsiada. Zobaczymy, czy sąsiad jest w domu. A tu są te pieski, patrzcie. Tu są. Takie małe, o. A jakie słodkie. Taylor, mały pies. One będą małe psy, a my chcemy dużego psa. No. O, Elza przyszła na emeryturę. <laughs> Zrobiłam znowu ten błąd, bo ona się znowu późno kładzie, słuchajcie, a ona zaraz musi wstać do pracy. Więc znowu będzie niewyspana. No ale cóż. Słuchajcie, nasza Poli wzięła udział w wycisku w bazie wojskowej, dosłownie pada na twarz, a dostała dzisiaj impreza o 21. Znaczy, wezmę zaraz tam będę, ale pewnie nie dam rady tam pójść, bo patrzcie, <laughs> jak ona ma energię, normalnie szok. Ciekawa jestem, co ona pokazałaś tym osiedłym... Aha, dobrze, pokażmy tu. Okej, dobra. Się lubimy z ludźmi z pracy, dobrze. I ona chce majsterkowanie polepszyć, a tu taniec polepszyć. Ona w ogóle chce dużo polepszyć. Dobra, wracaj do domu, bo jesteś po prostu padasz, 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 padasz. Tak myślałam, żeby tego pieska, ale kurczę, my nie mamy nawet laptopa, ani komputera, żeby właśnie adoptować. Ja zaraz zobaczę, czy uda nam się kupić jakiś komp, żeby właśnie adoptować, bo przez telefon to chyba nie można, co nie? Usługi. A nie, jest. Adoptuj zwierzaka ze schroniska. No. Jest. Myślałam, że nie ma. To chyba w czwórce nie można przez telefon. Albo coś mi się pogmatwało. Dobra, spróbujmy. Zobaczymy, jakie pieski mamy właśnie do adopcji. I pójdziesz od razu spać.
Z Bombergra Kibo.
No piątek jest wieczór, a czy my mamy wolne sobota, niedziela?
Luna.
O Jezu, tak. Dobrze, odeśpimy sobie, świetnie.
Sibo.
No kotki też są, jakby kotek nam bardziej by pasował, co nie? <laughs> To jakie śmieszne. A szczęściarz, ale to jest mały pies. Mały pies. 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 A to są jakieś takie... Ten jest staruszek. Dorosły. Ja bym chciała jakiegoś szczeniaka najlepiej. Kleo, mały pies. Ejka, kundel, mały pies. A to korgi, patrzcie.
No do niej by pasował jakiś, wiecie, wilczur, czy jakiś tam wypisaliście mi na rasy psów, które by... A ten jest słodki, ale no będzie małym pieskiem, co nie? Chociaż do bloku. Nie wiem, poczekamy. Dajcie mi znać. Chyba że właśnie bym po prostu... Można jakoś stworzyć psa i dodać do rodziny? Na pewno można. Na pewno można. To jak macie jakiś sposób, żeby właśnie dodać tutaj zwierzaka do rodziny takiego, jak się chce. O, mdlej? Czemu mdlejesz? Ty spałaś? Tak, ona wstanie z łóżka i zemdleje, tak? <laughs> O Jezu, ten, słuchajcie. Miasto, praca... Matko jedyna, matko... Praca w mieście wykańcza. Jak widać, patrzcie. Czy może, nie wiem, mieszkanie w mieście wykańcza? No nie wiem sama, słuchajcie. Nie wiem sama, o co chodzi, <laughs> ale na pewno chodzi o to, że <laughs> ciężko tu pracować. Dobra, dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa, dobranoc.